Proszę Państwa, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, tak głoszą słowa Roty napisanej do słów Marii Konopnickiej. To jest nasz program minimum w stosunku do Niemiec. Ale okazuje się, że nic na tym świecie, nie ma na tym świecie rzeczy doskonałych. Zanim jednak przejdę do tych, do opisu tych niedoskonałości, no to muszę powiedzieć, że stało się to w dodatku w momencie, kiedy wydawało się, że Polska już wkracza na szlak świetlisty ku świetlanej przyszłości. Proszę Państwa, mówię oczywiście o Polskim Ładzie. Polski Ład ma nas tu wprowadzić w sferę świetlanej przyszłości. Tam pewne rzeczy budzą wątpliwość, mianowicie, o czym już chyba wspominałem, pobożny poseł Gowin ujawnił, że koszty tego nowego Polskiego Ładu w ciągu najbliższych dziewięciu lat mogą osiągnąć sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych. No i zaraz pojawiły się takie wątpliwości, skąd ten szmalec wziąć, dlatego że to jest ta sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych, to jest oczywiście niezależnie od aktualnych wydatków budżetowych. No i tam naczelnik państwa początkowo mówił, że to nie wszyscy tu skorzystają, bo niektórzy będą musieli się poświęcić, a tymczasem pobożny poseł Gowin powiedział, że on weźmie w obronę klasę średnią, będzie bronił klasy średniej jak niepodległości. No tu nawet gdyby zostało rzucone hasło, żeby zjadać bogatych, no lewicy mogłoby się to spodobać, ale tych bogatych to tak wielu u nich, u nas nie ma, żeby to starczyło na te sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych. Na szczęście chyba naczelnik państwa, chyba trochę zaniepokojony tymi wątpliwościami, powiedział, przypomniał właściwie, że Niemcy nie zapłaciły Polsce reparacji wojennych, co natychmiast podtrzymał pan poseł Mularczyk, który już drugą kadencję, zdaje się, na tym patencie jedzie. No i wszystko się by zazębiało, wszystko by grało i kolidowało, jak mówią gitowcy, bo jeszcze Chyba dwa czy trzy lata temu pan Jan Zbigniew Hrabia Potocki, który się uważa za prezydenta Polski, wygrał dla Polski, wyprocesował dla Polski aż osiemset miliardów dolarów reparacji wojennych od Niemiec. osiemset miliardów dolarów to by starczyło na trzy polskie łady, a nie na jeden. Problem wszelako polega na tym, że pan Jan Zbigniew Hrabia Potocki wyprocesował te osiemset miliardów dolarów przed Europejskim Sądem Arbitrażowym, Sądem Polubownym w Ciechanowie, utworzonym przez Regionalną Radę Biznesu w Opinogórze. No, wyrok już mamy, trzeba to tylko jakoś wyegzekwować. No i wtedy już wydawało się, że przed Polskim Ładem otwiera się droga ku świetlanej przyszłości. Tymczasem wprawdzie Niemiec nie plunął nam w twarz, ale co z tego, kiedy w twarz Polsce plunął Czech. Otóż Republika Czeska złożyła do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości wniosek o ukaranie Polski za to, że kopalnia odkrywkowa w Turów spowoduje gwałtowne obniżenie poziomu wód gruntowych. No tak to bywa w kopalniach odkrywkowych, że one rzeczywiście obniżają poziom wód gruntowych, ale jest tutaj taka, taki wstydliwy zakątek, że po czeskiej stronie też jest taka kopalnia, po niemieckiej stronie też są takie kopalnie. No więc sprawa winowajcy tego obniżenia poziomu wód gruntowych jeszcze nie jest taka oczywista, ale nic to, bo Europejski Trybunał Sprawiedliwości w osobie takiej sędzi wydał zarządzenie tymczasowe, żeby natychmiast wstrzymać wydobycie węgla brunatnego w kopalni Turów. No to oczywiście by doprowadziło do konieczności wyłączenia elektrowni w Turoszowie, dlatego że ta elektrownia w Turoszowie jest właśnie opalana węglem brunatnym z kopalni Turów, który tam taśmociągami jest przesyłany. No więc gdyby zostało wstrzymane wydobycie, no to trzeba by było wyłączyć elektrownię, która zapewnia osiem procent mocy energetycznej państwa. Tak jakby tego było za mało, to elektrownię w Bełchatowie, która zapewnia dwadzieścia procent mocy energetycznej państwa, nieustannie trapią jakieś paroksyzmy. A to dziesięć bloków energetycznych musiało zostać wyłączonych, a to teraz coś tam jeszcze się dzieje. Niektórzy uważają, że Mamy do czynienia z takim cyberatakiem na polski system energetyczny, <clears throat> a niezależnie od tego, no, że tutaj są to uboczne konsekwencje programu dekarbonizacji polskiej energetyki, <clears throat> na który zgodził się w swoim czasie, nie tak znowu dawno, pan premier Mateusz Morawiecki. Na czym polegają konsekwencje tego programu dekarbonizacji Polski, w ogóle energetyki, w ogóle Polski? Na tym, że Polska, podobnie jak inne kraje głupie i słabe, będzie musiała kupować rosyjski gaz od Niemiec, kiedy tylko gazociąg Nord Stream dwa zostanie ukończony, a to jeszcze chyba w tym roku może zostać ukończony, no to z tą dekarbonizacją trzeba się pośpieszyć, stąd też te kłopoty w Bełchatowie, no i stąd konieczność natychmiastowego wstrzymania eksploatacji w kopalni Turów. Pan premier był, sprawiał wrażenie zaskoczonego tym zarządzeniem Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. To też natychmiast nawiązał nocne rodaków rozmowy z czeskim premierem panem Babiszem. No i nad ranem pan premier <clears throat> Morawiecki zakomunikował, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, bo strona czeska zgodziła się na wycofanie skargi. Tymczasem na mieście inne były już treści, dlatego że czeski premier pan Babisz powiedział, że on się na nic nie zgodził, że ewentualnie zgodziłby się na wykonanie, na wycofanie skargi, ale dopiero po podpisaniu umowy. No widzimy, że nastąpiły pewne nieporozumienia i tak zresztą nazwał to pan rzecznik rządu, pan Miller, który powiedział, że no tak, oczywiście, <laughs> ale i on nie potrafił wyjaśnić, czy umowa została podpisana, czy nie została podpisana. Na razie przyjęliśmy postawę buńczuczną, to znaczy, że nie będzie tutaj ani Niemiec, ani Czech pluł nam w twarz i żadnego wyłączenia z eksploatacji kopalni Turów nie będzie, no bo wzbudziło to ogromne, no można powiedzieć, panikę, już nie mówię zaniepokojenie, ale panikę w Bogatyni i okolicach, dlatego że te okolice żyją z kopalni Turów i z elektrowni w Turoszowie, więc gdyby takie wyłączenie nastąpiło jednego i drugiego, no to katastrofa całkowita. Ci ludzie musieliby w tej sytuacji żyć z przyzwyczajenia. Już nie mówię o konsekwencjach w postaci utraty ośmiu procent mocy energetycznej państwa, no ale to właśnie tak to wygląda, jeżeli się lekkomyślnie w program dekarbonizacji angażujemy.
Warto jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, że ta sprawa z Czechami prawdopodobnie by mo- mogła być załatwiona bez takiego przytupu, bo tam przy okazji się okazało, że Czesi, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Chodzi, żeby Polska, chodzi im o to, żeby Polska im płaciła czterdzieści pięć milionów euro rocznie właśnie z powodu tych wód gruntowych. No, można było negocjować, ale jakoś nikomu nie przyszło do głowy, żeby tę sprawę załatwić bez konieczności, że tak powiem, aktywizowania Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Pewne światło na tę niemożność rzuca okoliczność, którą w swoim czasie Gazeta Wyborcza ujawniła, kiedy ministrem spraw zagranicznych został książę małżonek Radosław Sikorski. No to Gazeta Wyborcza ujawniła, że bo to zaniepokojenie tam w niektórych kręgach takie się pojawiło, Gazeta Wyborcza opublikowała taki uspokajający komunikat, że bez względu na to, kto jest ministrem spraw zagranicznych, to Ministerstwem Spraw Zagranicznych, polityką zagraniczną Polski kieruje ekipa skompletowana w swoim czasie przez profesora Bronisława Geremka. No to jak tak, to się <laughs> trudno dziwić, że pan premier Morawiecki musi na gwałt nawiązywać nocne rodaków rozmowy z premierem Babiszem. No i nie bardzo wiadomo, co załatwił. Zobaczymy, czy jak długo potrwa nasz opór przed rozkazem zamknięcia wydobycia w kopalni Turów. No to wszystko przed nami. Widzimy, że wkraczamy w bardzo ciekawe czasy. Jakby tego było za mało, to jeszcze jeden z drugiej strony plunięto nam w twarz. Mianowicie Aleksander Łukaszenka dowiedział się skądś, że samolotem zarejestrowanym w Polsce samolotem Ryanair, który wystartował z Aten i leciał do Wilna, znajduje się pan Roman Protasewicz, który tam jest takim opozycjonistą, tam pisze różne rzeczy na blogu. No i towarzyszyła mu pani obywatelka rosyjska, pani Sapieha. No i nad, już niedaleko granicy z Litwą <clears throat> ten samolot został zawrócony przy pomocy uzbrojonego myśliwca pod pretekstem, że na pokładzie tego samolotu jest bomba i musiał wylądować na lotnisku w Mińsku. Na miejscu się okazało, że żadnej bomby nie było, ale tego pana Protasewicza i tę panią Sapiehę wyprowadzono, tam jeszcze wysiadło czterech Rosjan podobno, no więc widać było, już się można domyślić, skąd Aleksander Łukaszenka się dowiedział, że tym samolotem pan Protasewicz leci. Tam nie wiadomo, co się z nim stało.
Różne sprzeczne doniesienia, znaczy na pewno jest aresztowany, to jest jasne. Ta pani Sapieha chyba też, bo składała jakieś zeznania, tam się nawet do czegoś przyznała. No widać, bardzo możliwe, że została podłączona do jakichś maszyn śledczych, o których Stanisław Lem pisze, że bywają takie maszyny o mocy kilku tysięcy trupsów. Proszę Państwa, <clears throat> oczywiście pan premier Morawiecki ogromnie wzburzony, podobnie jak amerykański prezydent Józio Biden, który to nazwał aktem terroryzmu państwowego. Pan premier zaapelował do Rady Europejskiej, żeby wobec Białorusi podjęła dotkliwe sankcje. Ciekawa była reakcja Rosjan, bo Rosjanie w zasadzie umyli od tego ręce, zwrócili się nawet do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Białorusi, co to ma znaczyć zatrzymanie tej pani Sapiechy, która jest obywatelką rosyjską. No, ale przy okazji przypomnieli Rosjanie, że podobny incydent miał miejsce w Austrii, kiedy to samolot wiozący na swoim pokładzie prezydenta Boliwii został tam zmuszony do lądowania pod, znaczy z powodu podejrzenia, że na pokładzie oprócz prezydenta Boliwii znajduje się ten pan Snowden, który tam był przez Amerykanów poszukiwany, ale <clears throat> po wylądowaniu tego samolotu w Wiedniu po kilkunastu godzinach okazało się, że pana Snowdena tam nie ma. No więc w związku z tym prezydent Boliwii odleciał z Bogiem do swojego kraju. <clears throat> Więc takie przykłady terroryzmów państwowych są oczywiście, zdarzają się nie tylko Aleksandrowi Łukaszence, inni też tam jak mogą, to z takich możliwości korzystają. Proszę Państwa, okazało się, że tym razem interwencja pana premiera Morawieckiego odniosła skutek, bo Unie, kraje Unii Europejskiej zamknęły swoje przestrzenie powietrzne dla samolotów białoruskich linii lotniczych Bielawia. I ciekawa rzecz, właśnie tuż przed rozpoczęciem tego nagrania do, przeczytałem, że ta, jeden z tych samolotów, który tam leciał chyba do Paryża, zawrócił z nad polskiej granicy, ale nie dlatego, że Polska zamknęła swoją przestrzeń powietrzną dla samolotów białoruskich linii lotniczych, bo nie zamknęła, okazało się, tylko Francuzi zamknęli swoją przestrzeń powietrzną, no i ten samolot już nie miał gdzie lecieć, w związku z tym zawrócił.
To i może być dotkliwe, jak piszą tu znawcy przedmiotu, może być dotkliwe dla tych białoruskich linii lotniczych, bo one latają właściwie na krótkie dystanse, więc poza Rosją to tutaj do krajów Unii Europejskiej, więc jeżeli ta przestrzeń powietrzna Unii Europejskiej będzie zamknięta, no to oczywiście grozi to takimi no, następstwami ekonomicznymi, bo to jak linie lotnicze nie latają, no to, to nie zarabiają, prawda? No i y, oczywiście też y, państwa europejskie zaleciły liniom lotniczym, żeby omijały przestrzeń powietrzną Białorusi. No i one zdaje się, że tak robią, latają nad Rosją, latają nad Polską, y, ale Białoruś skrzętnie omijają. Proszę Państwa, no co to z tego wyniknie, bo tu rzeczywiście Białoruś złamała konwencję chicagowską z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, bo tam wprawdzie jedno z postanowień tej, tej konwencji dopuszcza możliwość zmuszenia samolotu cywilnego, pasażerskiego do wylądowania na oznaczonym lotnisku, na konkretnym lotnisku, ale w zasadzie tylko dlatego, tylko w takim przypadku, kiedy wleciał ten samolot w przestrzeń powietrzną tego państwa bez zezwolenia, a tu taka sytuacja nie miała miejsca, więc niewątpliwie organy, które się zajmują bezpieczeństwem lotnictwa cywilnego, funkcjonujące na podstawie właśnie tej konwencji chicagowskiej, będą się musiały tym incydentem zająć. Proszę Państwa, no tak jakby nie było dość tych kłopotów i tych zgryzot, i to z Czechami, i to z Łukaszenką, Aleksandrem, prezydentem, to jeszcze tutaj mamy nowe fronty, wojna na górze w naszym nieszczęśliwym kraju. Rozpoczęła się wojna na górze. Pierwsze poważne ostrzeżenie, pierwsze strzały w tej wojnie padły mniej więcej przed dwoma tygodniami, kiedy to prezes Najwyższej Izby Kontroli, pan Banaś, <clears throat> złożył doniesienia o przestępstwie przeciwko Poczcie Polskiej i Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych w związku z tym, że podjęły się one zorganizowania wyborów z użyciem tych, tych zabójczych kopert, jak to mówił pan marszałek Grodzki, zabójcze koperty. No ale to dla każdego było oczywiste, że to jest pierwsze poważne ostrzeżenie zaledwie, dlatego że ani Poczta Polska, ani Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych same takiej decyzji nie podjęły. One wykonywały tylko polecenia pana premiera Morawieckiego i pana ministra Sasina. No i Pan prezes Banaś najwyraźniej w przekonaniu, że ukaranie ślepego miecza to nie wystarczy, trzeba jeszcze ukarać tę rękę, która tym ślepym mieczem wymachiwała. No i skierował zawiadomienie do prokury, do prokuratury, zawiadomienia o przestępstwie przeciwko panu premierowi Morawieckiemu, przeciwko panu ministrowi Sasinowi i przeciwko panu ministrowi Dworczykowi. Co tam z tego wyniknie, jakie będą konsekwencje, no to <laughs> się dowiemy pewnie wkrótce. Natomiast widać wyraźnie, że wojna na górze, że pan Banaś tym razem nie odpuszcza i postanowił tutaj dokonać pewnych re, takich, takiej retorsji za te wszystkie podchody, które naczelnik państwa pod niego tam podejmował. Proszę Państwa, kiedy te doniesienia wpłynęły do prokuratury, naczelnik państwa zupełnie bez żadnego przymusu oświadczył, że to on podjął taką decyzję w sprawie tych kopertowych wyborów. No to dosyć ryzykownie pojechał po bandzie, dlatego że właściwie przyznał się do uczestnictwa w spisku przeciwko państwu, bo pan Jarosław Kaczyński, wprawdzie grzecznościowo nazywany jest przeze mnie naczelnikiem państwa, ale formalnie jest tylko zwykłym wicepremierem. No i jak, na jakiej zasadzie zwykły wicepremier może wydawać wiążące polecenia premierowi, a to właśnie wynika z tego oświadczenia Jarosława Kaczyńskiego. Zbigniew Ziobro jako prokurator generalny, ponieważ to ta deklaracja była złożona publicznie, no to właściwie powinien wszcząć postępowanie w tej sprawie, czy doszło do zorganizowania spisku przeciwko państwu z udziałem naczelnika państwa, no i kogo trzeba tam pociągnąć do odpowiedzialności z tego tytułu. Tym bardziej, że pan Robert Biedroń skądś się dowiedział, że szafa pana prezesa Banasia jest pełna. No i to widocznie naczelnik państwa potraktował to serio, bo zapowiedział wniesienie do Sejmu takiego, takiej ustawy, która w przypadku, gdyby prezes Najwyższej Izby Kontroli był podejrzany o jakieś tam bezeceństwa, żeby był obligatoryjnie zawieszany. I jakby się okazało, że jest niewinny, że te podejrzenia były niesłuszne, no to byłby przywracany na kadencję.
No i ciekawe, czy ta ustawa trafi przed obrad, pod obrady Sejmu, no i jakie będą jej losy, bo to rzeczywiście <laughs> widać wyraźnie, że w świetle dotychczas obowiązującego prawa wysadzenie w powietrze prezesa Najwyższej Izby Kontroli wbrew jego woli jest praktycznie niemożliwe. No więc <laughs> taka Lex Banaś tutaj się szykuje. Zobaczymy, co, be, co się stanie szybciej. Czy naczelnik państwa zostanie postawiony w stan oskarżenia za spisek przeciwko państwu, czy też ta ustawa zostanie uchwalona i wejdzie w życie, bo przecież prezydent Duda może jej nie podpisać, tak jak to parę razy mu się zdarzało, ale a niezależnie od tego Porozumienie Jarosława Gowina, pobożnego posła, prowadzić podobno ma jakieś rozmowy z opozycją, bo pan profesor Maksymowicz, który z Porozumienia przeszedł do pana Szymona Hołowni, powiedział, że jeszcze tam nie on jeden na tym, na jednej takim transferze się nie skończy. No i wtedy byłby, mielibyśmy nową sytuację, bo yy, koalicja rządowa mogłaby utracić w przypadku takiego większego transferu, mogłaby utracić większość parlamentarną. Ta większość jest bardzo nieduża, chyba trzech albo czterech posłów ponad większość bezwzględną. W związku z tym każdy transfer może się okazać groźny, a wtedy oczywiście o żadnych takich Lex Banaś nie ma mowy. Co nie oznacza jeszcze automatycznej zmiany rządu, wymiany rządu, dlatego że opozycja nie wydaje się zdolna do stworzenia rządu alternatywnego. No, <laughs> wyobraźmy sobie tutaj rząd pod przewodnictwem wielce czcigodnego posła Borysa Budki. No to tego ja przynajmniej nie wyobrażam sobie tego nawet w gorączce, a myślę, że nie jestem w tym odosobniony. Także moglibyśmy mieć do czynienia z rządem mniejszościowym, który też ma swoje zalety, bo mniejszościowy, bo mniejszościowy, ale konfitury władzy są cały czas takie same, a tymczasem do wyborów jeszcze dwa lata nas czekają, dzielą nas od wyborów, w związku z tym warto jeszcze jednak się dla Polski poświęcić. Proszę Państwa, na koniec muszę powiedzieć, że dowiedziałem się okrężną drogą, że musi być w YouTubie zapis na mnie, bo tak jak było za komuny, że tam na przykład były zapisy na poszczególne osoby, no to teraz widocznie to YouTube to <laughs> komunistyczne tradycje kontynuuje. No i Zdjęte zostały nagrania ze mną pod pretekstem zresztą niesłusznym, że tam używam wulgaryzmów. Akurat w tych nagraniach zdjętych żadnych wulgaryzmów nie, nie przypominam sobie, żebym jakichkolwiek wulgaryzmów używał, więc widocznie w ścisłym kierownictwie YouTube'a jakiś zapis cenzorski na mnie został tam uczyniony. No, mam nadzieję, że i ta sprawa się wyjaśni, nie tylko sprawa kopalni Turów, nie tylko sprawa Łukaszenki Aleksandra i porwania, uprowadzenia samolotu Ryanair zarejestrowanego w Polsce, ale również sprawa tego zapisu cenzorskiego.